A witam Was w kolejnym odcinku z hiszpańskiej ziemi, na której przyszło mi testować super lekkiego, szybkiego i zwinnego bolida R.A.M.S od Velocreation. Bardzo kontrowersyjny rower, ale bardzo wciągający. Ja nazywam się Darek Czajkowski, a kanał, który właśnie oglądacie, to bikeBajka.
Hit me like a ton of bricks. Doesn't matter, we go strong.
Moja trzecia trasa tutaj na hiszpańskiej ziemi, w Andaluzji, na Costa del Sol dokładnie, w okolicach Nerja, żeby już być precyzyjnym. Dzisiaj mam takie zadanie, ponieważ mam do wykonania trening taki mniej więcej półtorej godzinny. Spróbuję go wykonać na podjeździe, ale najpierw chciałbym odwiedzić wypożyczalnię rowerów, która 15 minut rowerem stąd podobno. W dwóch celach. Po pierwsze, chcielibyśmy wypożyczyć jakiś rower dla Kasi, najlepiej szosowy, żeby zrobiła ze mną tutaj z jakiś jedną czy dwie rundki. Oraz chciałbym w końcu kupić sobie zapasową dętkę, bo na razie te dwie poprzednie wyprawy jechałem z duszą na ramieniu, bez zapasu. Okej, to pierwszy punkt dzisiejszej trasy niestety okazał się przestrzelony. Informacje na Google'ach są nie zawsze prawidłowe. Co prawda tu jest stan zaproponowany przez użytkownika, miejsce nie istnieje. I ja to potwierdzam. Ta wypożyczalnia Cycleneria.com Bike Rental and Cycling Holidays w Nerja już nie istnieje. Nie mam teraz czasu, żeby szukać kolejnej. Chociaż tak naprawdę głównie chodziło mi o tę dętkę. No ale trudno. Jadę trzecią trasę bez dętki, więc kurde. Ale ja jestem lekkoduch. Dobra, to jadę to. 34 km. Już mam za sobą 4, więc będę miał w sumie pewnie z 40 dzisiaj. 630 metrów w pionie, a już mam za sobą pewnie z 50. Dzisiaj zabrałem ze sobą aparat, więc postaram się ponagrywać trochę fajnych, przynajmniej lepszych jakościowo ujęć, a oprócz tego GoPro na kierownicy i ruszamy. Gumka mi pękła i <laughs> nie mam w tej chwili uchwytu na licznik. Zabrałem ze sobą dzisiaj, co prawda, narzędzia, bo zabrałem ze sobą również plecak. Więc teraz właśnie będę MacGyverem. O, mam trytytki. Widzicie? Więc to jest jednak tak, że jak muszę, to coś tam zrobię, nie? Ale wolałbym mieć teraz obok siebie na przykład Przema, pozdrawiam.
I mu kibicować. A ciekawe, czy zauważycie, które ujęcia są z kamery, z aparatu, a które są z GoPro. A teraz to zauważycie, dobra. No więc dobra, bawimy się w MacGyvera. W sumie to mógłbym powiedzieć, że tego nie zrobię. Przynajmniej miałbym dużo komentarzy, ale i tak będę miał dużo komentarzy. Dobra, słuchajcie, mam trytytki, ale takie grube, że nie chwycę tego uchwytu raczej. Chyba że bezpośrednio licznik chwycę. Okej, ja mam licznik. To jest mój licznik, ja. A, here. Ostatnio widziałem, jak tam tą taśmą kleiliście liczniki. Dorotę Juranek widziałem, jak ktoś kleiła taśmą licznik. Ktoś jej napisał, co za moda klejenie, Boże. I znowu nikt nie pomyślał, że po prostu może rozwaliła sobie uchwyt i dlatego przykleiła to taśmą. Ale oczywiście komentarz musiał być, że to jest taka moda. Aj, ludzicha, ludzicha. Jak to łatwo jest patrzeć tylko i krytykować. Kurczę, trochę mi szkoda, bo mam tylko dwie trytytki i trochę mi szkoda ją zużyć. Ale mam jeszcze scyzoryk, ja, zobaczcie. Nowy scyzoryk ze sobą wożę. Nie, nie będę jej rozcinał. Tu chcę ją otworzyć. Da się? Da się. Na trytytkach. Celowo ich nie ucinam w tej chwili, bo może będę musiał je jeszcze odpiąć, jeżeli się okaże to bardzo niestabilne. I próbować to zaczepić jeszcze raz. Na razie się jakoś tam trzyma. No, dobra. No, przepiękna miejscowość. Widać tutaj sporo Maroka. Dobra, to teraz ujęcie w stylu zielonego będzie. Dobra, zjazd nagrany, podjazd nagrany i to dwukrotnie lecimy dalej. Słuchajcie, ale to jest fajne, że mogę trzymać w prawej ręce aparat, a lewą zmieniać biegi. Ale nie w tę stronę, nie w tę stronę. O, jest, dobra.
A spróbuję zwrócić uwagę dzisiaj rzeczywiście na tą kasetę, na ten napęd głównie. Trasa nie jest zbyt długa, więc siodełko mi dzisiaj trudno ocenić. Generalnie o siodełko pytacie, na tym siodełku nie jest tak źle, powiem wam. No dobra, co prawda moja najdłuższa trasa, jaką odbyłem, to 60 km. Zupełnie nie odczułem tej twardości. Więc podejrzewam, że setki, jakieś krótsze shootermastery, a może nawet dłuższe, spokojnie można na tym siodełku śmigać. A ma się dobrą wkładkę. A z ultra byłoby pewnie gorzej. 12% nachylenia, a ja nie jadę w tej chwili na najlżejszym przełożeniu. O, dopiero teraz. Ale się dzisiaj bawię, zamiast jechać. O, woda się kończy. Kurczę, przepiękna trasa. Nie wiem, czy nie najpiękniejsza z tych trzech, które odbyłem dotychczas. No i w sumie najprostsza póki co, bo najpierw był taki podjazd dość stromy, ale potem już takie delikatnie cały czas przewyższenia około 5%. Znaczy nachylenie delikatne około 5%, w tej chwili 10%. Ale myślę, że to jest trasa, na którą jeżeli uda nam się wypożyczyć rower, zabiorę Kasię, bo jest stosunkowo prosta. Podziwiajcie to. Ło, jak stromo. No, uwaga, hamulce. A propos hamulce, to no, czuję się mega pewnie tutaj. Słuchajcie, przepiękne miejsce. W ogóle przepiękna trasa dzisiejsza. Zerknijcie sobie na moją Stravę i zobaczcie, 30 parę kilometrów, ale jest tu wszystko. Jest podjazd, jest piękne trawersowanie asfaltem, są piękne widoki na morze, na góry i mija się przepiękne miejscowości z naleciałościami właśnie islamskimi. Czuję się trochę, jakbym był w jakimś Maroko.
Czy Tunezji. Torrox, po prostu cudo. Te parasole tutaj, te fontanny, te kafejki, góry, morze nieopodal. Po prostu bajka, bajka. Tak się w kadr łapie, więc dlatego tak się kładę. Słuchajcie, dzisiejsze spostrzeżenia dotyczące Ramsa. Mówiłem już o tym pewnie. Rozstrzał dla mnie zbyt duży, nie mogę się do tego przyzwyczaić jeszcze, ale to samo miałem w MTB. No po prostu gubi się rytm przy tym stopniowaniu, przy tym rozstrzale po prostu zębatek. Może gdyby było gęściej, no ale wtedy nie mógłbym mieć takiego zakresu pewnie, więc no coś za coś. No, ale cały czas jeszcze wierzę, że mógłbym się do tego przyzwyczaić. Natomiast hamulce Galfera, które chłopaki mi chwalili, rzeczywiście są świetne. Przed chwilą miałem zjazd i miałem bardzo stromy zjazd i przede mną jechało takie, powiedzmy, taka furgonetka. I nagle ni stąd, ni zowąd zahamowała i po prostu musiałem w ostatniej chwili hamować, po prostu oczywiście nie zahamowałem w miejscu, bo bym wleciał przez kierownicę, ale no, ta droga hamowania była naprawdę stosunkowo krótka. No po prostu czułem, że się zatrzymam. Nie było takiej obawy, że jest coś nie tak. Ja jechałem po prostu za blisko tego samochodu, więc te hamulce naprawdę robią robotę. Ale cudo. Słuchajcie, to jest dla mnie kosmos. Już jesteśmy niedaleko naszych apartamentów w zasadzie. Wczoraj mnie Kasia zabrała tutaj na spacer, bo ona tutaj biega. I to jest po prostu niesamowite. Tu jest plaża. Po prawej stronie, <laughs> jak widać. Po lewej ogródki działkowe. Takie typowe ogródki działkowe jak w Polsce, a wręcz nie wiem, jak w Azji. No, kojarzy mi się to w tej chwili z Tajlandią. Zupełnie nie tak wyobrażam sobie Europę Zachodnią. Takie trochę slumsy, no ale to są po prostu ogródki działkowe. Zobaczcie. Ale jest niesamowity klimat. Tutaj w niedzielę Kasia biegła, mówi, że to były po prostu imprezy na tej działce. Grille, a oczywiście hulanki, swawole, dzieciaki latające. To są po prostu pewnie działki rekreacyjne, więc ci ludzie gdzie indziej mieszkają, a tutaj tylko odpoczywają, ale mają działki zaraz przy Morzu Śródziemnym, więc to jest w ogóle kosmos. Oczywiście jadę pod prąd w tej chwili, to jest jednokierunkowa. Tu mamy wypożyczalnię łódek. Te łódki są tu wyciągane takimi specjalnymi ciężarówkami, potem na górę. W każdym razie jadę sobie teraz drogą typową pod gravela.
No dobra, to trasa właściwie zakończona. 35 km jedynie dzisiaj i 600 metrów w pionie, czyli bardzo lajtowo. Patent z licznikiem i trytytkami zadziałał, więc jest git. Nie bez powodu w tym pięknym miejscu kolorowym kończę. Chciałbym powiedzieć osobom, które napominają mnie i przywołują do porządku, żebym nie mówił o pewnych uprzedzeniach, że ja nie mam żadnych uprzedzeń. No może trochę Rosjan ostatnio nie lubię. A tak poza tym jestem naprawdę bardzo tolerancyjny dla wszystkich. Więc sorry, Grygory, ale będę mówił, co mi się podoba na moim kanale. Na razie. Zapraszam na moją strawę, tam zobaczycie dokładnie tę trasę. To moim zdaniem najładniejsza trasa z najłatwiejszych, może tak, tutaj wokół komina. Tymczasem do zobaczenia, kochani. Cieszcie się życiem, cieszcie się słońcem, jeżeli je gdzieś tam jeszcze macie, i cieszcie się rowerem. Na razie, bike bike.